Halo, halo, z tej strony Hektor. Chcę was zaprosić na kolejny odcinek z gry Unturned. Tak, znowu gramy w Unturned. Tak, graliśmy na tej samej mapie, czyli Zombie World, to jest ta sama mapa. Tylko jeżeli oglądaliście, no to wiecie, co się stało. Więc teraz w opisie pewnie będziecie mieć, no, link do tamtego filmu, albo nie. Zobaczycie sobie sami. Nie będzie tak łatwo. Koniec. Koniec dobroci. Dobra, teraz zaczynamy znowu od nowa. Nie wiem, gdzie jestem. Pamiętam, że na tych wieżyczkach były karabiny. Więc fajnie na start od razu mieć karabin. Tam było jakieś miasto. O, tutaj jest wejście do tego miasta. Hop, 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 hop. I czy jest karabin? No i pompa. 8 naboi. O, patrzcie, jakie skina mam ładnego, widzicie? Całe... <gasps> Złamałem nogę. Całe 3 eurocenty kosztuje, rozumiecie? To jest bardzo duże pieniądze. Czekajcie, czemu są takie ściny? Takie co chwilę. Nieważne. Dobra, idziemy. No, chciałem biegać, ale przecież jak zwykle down się złamać nogę. Dobra, dzień dobry. Wow. Tylko tak, czy teraz strzelać? Ja nie strzelę, bez strzelał, szmat. Co? O, dziękuję za torebkę. Dziękuję za to. No i 4 ammo poszło. Ty, jakiś super pistolet, pokaż mi to. Też 6 naboi, no to z tego będziemy strzelać. Nie możemy skakać, zapomniałem. Co tam coś jest, ale dobra, najpierw pójdziemy tutaj. O, już mam normalną nogę. Tak, to bandanę, będzie taki ten. Kurde, bo to jest bank okradł, nie? Dobra, idziemy tam, bo tutaj coś jest. Czy to jest auto? Nie ma. To jest nailsy, to nie. Rocket? Serio? Ha, czyli można mieć pewnie... What? Znowu złamałem nogę. Nie wiesz. Czy to jest jakiś bunkier? Łohoho! O kurde. No, powiem, że się cieszę. Bardzo. Nie chcę tego. To chcę. Tego też nie chcę. To jest Matamores. Matamores. Ile to ma? 43 to było. Nie, 48 to biorę tego. Tylko najpierw zrobię jeszcze tak, że rozkręcę na magazynki. Dziękuję.
Jest taki kałach, nie? No wypierdziel to. Dobra, z tego też. 8 ma. Też proszę. Rozkręcić go. Dobra, no tu. Teraz mam... Tego chcę. Dobra, i reload. Juriego mamy, to mamy, dobra. No, bardzo fajne tutaj miejsce. O kurde. Jakieś tutaj to jest przybory do karabinu. O kurde, patrz, tu. O, do pompy mam. Co to jest? Jakiś bug. Yuri. Kolejny. Już nie, tego chcę. Rozkręcę mu amunicję. Dobra, kurde, ale będzie gangsta, nie? Reload. Aha, tylko takie. Jeszcze niżej. Czekajcie, drapnę się. Dobra. Może z tego będziemy strzelać. Dobra, z tego już. Łoch. Nie połamałem się. W ogóle zombiaków nie ma. Matamores. To damy tutaj. Czy mogę to uruchomić? Nie mogę. No fajnie zaczynamy, kurde. Co to? What the fuck, co to jest? Syrop, tak myślałem, nie wiem czemu, ale... Wow! Pełna lodówka. No. Nie, nie chcę tej czapki. Dobra, idziemy stąd. To w sumie dobre miejsce na bazę. Taki bunkier. Ale idziemy już stąd. No i tak się powinno zaczynać grę, no. A właśnie, zakładamy sobie te... A mogę to albo to. Nie, no to wolę to. Nie! To. Będę miał światło. Od razu. Latareczkę. Dobra. Gdzie możemy iść? Tutaj czy było więcej tych domów? Czy mi się wydawało? Wydawało mi się, to był tylko jeden. Chwila, skille sobie wezmę. Exercise, tak. Dobra. To fajnie wyglądamy, kurde. Dobra. Zasada iść ulicą, tak? Tylko w którą stronę? Jakieś te to ja nie chcę. Na narkotyki, znaczy to są te jagódki, ale większość daje, że mamy fazę taką. I chyba tutaj, bo to jest jakieś góry i w ogóle nie chcę tu iść. Kurde, mapa by się przydała. Bo auto. Auto. Mapa też. No, uzbrojeni jesteśmy. Czekajcie, może tutaj coś. Wow. Patrzcie, jakie mam rzeczy. Tak. Nie wiem, o co chodzi, czekajcie. Aha, taki, nie wiem, czy on jest taki cichutki, czy o co chodzi. Czekajcie, jeszcze zrobię sobie, żeby...
Tak. Dobra, nieważne, idziemy już. Chyba tak nie wiem, czy noc się robi? Czy co, nie wiem. Ciekawe, czy mi się to nagrywa. Mam nadzieję, że się nagrywa. Tam jest jakaś wiocha. Tutaj będzie miasto. Jest auto, to jest chyba zniszczone. O, to chyba to nie jest zniszczone auto. Chyba. Chociaż w sumie tak na środku ulicy auto. No nie ma. Nie, koła mi się jeszcze nie zrespiły, bo to dopiero jak podchodzi się bliżej. Nie no, koła, normalnie auto. Teraz tak, jechać tam czy tam? To wiesz, ile ma paliwa? Ile ty masz paliwa? O, to jest chyba najszybszy samochód w grze. Patrzcie, jak popylam. Aha, no super, żebym pojechał. To tylko mam teraz... Jaki on szybki! Wow, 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 wow. Jakaś ścina. O, baza wojskowa. No to fajnie. Wow, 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 nie, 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 nie rozwalaj się tylko. Dziękuję. No to tutaj pójdziemy sobie. Mam amunicji. Jak podskak... Super, po prostu super. Tak podskakiwało to auto, że szok. Dobra, dajcie mi to. Wjazd na chatę. W tym czołgiem mogę jeździć. Proszę, żebym mógł nim jeździć. I? Nie, nie mogę. O <gasps> Jaki tytan. Będziemy się czaić. Ja nie chcę iść do niego. Jakieś auto szybko. W sumie mógłbym spróbować go zabić. W tym aucie coś jest? Gówno. Jakaś bazuka. O, taki RPG. O, ale by było ryja strzelił, bo on ma chyba dobre rzeczy. Z niego wylatuje. Coś tam leży w ogóle. O, tu. Ale nie, dobra, idziemy. O, jak złamię nogę wreszcie. Będę miał te. To wezmę, przerobię sobie. Aha, ja to założyłem, tak? Aha, no tak. Nie mam nic walki wręcz w ogóle. Ale tu antybiotyk. O, blot, coś tam. Blot co? No, to jest pewnie z krwią, ale... A, robimy sobie ragi. Dobra. Żebyśmy krwawili. Teraz chyba pójdziemy, tylko przeszukamy tutaj, pójdziemy do tego bossa niby. Wow. Adrenalinę mamy.
Dobra. Czy ja do tego nie mogę? Może do tego będę mógł ten. O, luneta. Pokaż, mogę do tego? He. Anderson karabin, apecki. Jezu, jakie oni mają te, patrzcie. W ogóle jaka pikseloza. Wow, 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 karabin. Wow. Dwa nawet. P90. Patrzcie, skinem super, dobra. Proszę mi to equip. Equip to. Aha, nie ma miejsca. Czy jestem ranny? Nie. Chyba za dużo tu mam tego. To na razie to i to. I to, co z tym? Tu. Tak. Dobra, na razie to. Pick up. Jaki jest normalny? Nie, ten jest lepszy. Nie ma miejsca. Kurde, plecak lepszy by się przydał. Chociaż to ja wezmę. A to P90 bym też chętnie wziął. A to wypierdzielę, to. To i to tu. Tu chcę. Kurde. Nie, może nie to, to tu. I to P90 tu. No. Resztę co się zmieści. O, wszystko się zmieści, no to super. Dobra, idziemy dalej. Pójdziemy, mamy tyle. Aha. O, plecak, no. Jakiś dobry, kurde. Pokaż, ile ty masz miejsca. Załóż. Wow, no dużo masz. Ciebie tutaj przerobię. I to włożę tu, a z tego się napiję. Taki, tutaj coś jest. Jezus, jakie tu amunicje są. Ha, to jest do tego, dobra. O, to będę mógł chyba. Jak to missing space? No missing space, dobra. Idziemy wybić tego. Wow, wow, wow.
Aha, zabiłem go. Easy. <laughs> Wybijemy sobie resztę tego syfu. Serio? Taki syf mi dałeś? Co to jest? Tutaj jest jakaś... Ja pierdziel... Naprawdę? To nie opłacało się, że on będzie jakiś twardszy. <laughs> I tu mamy strasznie dużo karabinów, nie? Ja wystrzelam te trzy. I zombie jakiś. Dojdzie do niego? Dobra, nieważne. <laughs> Może... Dobra, napiję się na przykład tego. Mogę to się napić? Wow! Szybko, rag. Wybijemy sobie te zombiaki. Wow, <laughs> no serio? <laughs> Ile to jest karabinów? Ha, zobacz, 24 zostało, tak? Jakiś łuk, ale nie chcę łuku, nie lubię łuków. Tylko wchodzę na ostro. O! Wow, wow, nie, to są takie rzeczy. A, to wypierdzielę, tego Vipera wolę. Viper, chyba Viper to. Kurde, kolejny. Viper. Daj mi tego, wyjmę z niego mamo. Proszę bardzo. I do ciebie mam teraz. Jakiś taki lepszy mi się wydaje. Dobra, teraz to. Założyłem. Czekajcie, jak wyglądam bez... Aha, tak. No tak głównie, nie? To chcę. Na przykład ten karabin nie ma ammo, tak? Czy ma? 16. <laughs> Się zbugował. Dobra, to weźmiemy. Ej, co? Czy to był na... Czy ja to podniosłem? Podniosłem chyba, nie? Właśnie taką... Night Vision, kurde, mam. Ale nie wiem, czy chcę coś takiego. Nie, nie chcę. Do tego. To wezmę. Do tego, na przykład. O, tak. Do tego. Dobra, idziemy dalej. Wezmę sobie to, bo z tym będę strzelał. O, Ammunity Crate. Dobra. Już będę miał ammo chyba. Gdzie to? Tu. I zrobiłem jakieś ammo? Nie wiem. Nie umiem. Nie wiem, jak to się robi. Nie wiem, dobra. Powiedzmy, że zrobiłem. To nie mogę wsiąść do samolotu. O. A myślałem, że to jest ten. No. No tak, wiecie. <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa. No. Przy tych pistoletach, żeby cicho był, no. Tłumnik! O, tłumnik, Jezus, zapomniałem słowa, nie? Dobra, idziemy tu. Może będzie coś na górze. Szkoda, że auta nie mamy. Tamto się utopiło. Żelowe. No. Byśmy strach. Co to jest? Maczeta. Nie no, muszę mieć maczetę. Wziąłem ją. O. I czy ja zrobiłem do tego ammo? To nie jest do tego. No jak mam to przerobić na amunicję zwykłą? No i co? Nie wiem, może to ma ammo? No do tego chyba jest ammo. Ja nic nie widzę. No to taka spikselowe, piksele są straszne, jak tak się przybliży. Więc to w ustawieniach coś trzeba ustawić? Czy co? Dobra, idziemy stąd. Jeszcze zobaczymy teraz, jak tych ciał nie ma, co wypadło z tego typa. A co tu jest? A, to ma boksy, ale ja nie wiem, jak je mam zrobić. Czy jak je mam zrobić? A, użyję. Mało HP. Tak. No, użyłeś to? To chcę, żebyś użył. No patrzcie, jaki oporny. Aha, to inne użyłeś po prostu. A proszę tak. Czy ja to mogę kłaść? Nie, nie wiem, nie rozumiem tego. Dobra, idziemy stąd. Może tam jeszcze na górze coś będzie w sumie. Tego też amunię. O, jest jakiś zombiak. Słyszę dziada. No. Kolejny. <laughs> Aha, tylko dwa magazynki. Uuu, to słabo. W sumie tak. Nie no, wezmę to, bo potem będzie problem. Na przykład napiję się soka. Soku. Dał nie. <sighs> O to. To po zero powrzucam. Dobra, idę już stąd, bo dużo tej amunicji i już nie wiem, co robić po prostu. Dobra, czyli to auta nie ma. Chyba, że nie, helikopter się nie zra... Nie, nie ma. Wszystko o, coś jest na czołgu? Tak to jest. Tak chcę do tego. Aha, tu jest już. Na przykład do tego prosiłbym. Nie ma miejsca jak zwykle, to to wypierdzielę. Muszę mi to załadować i tu chcę mieć tłumnik. Dziękuję.
Dobra, idziemy teraz, bo się noc już będzie robiła. O, ale wyglądam, kurde, jaki plecak w ogóle, większa jest postać. Tylko nie wiem, ile znowu nagrywam, Boże święty. Czekajcie, shift tab będę wiedział. 24 minuty, okej. To ile? Jeszcze 6 minut? Nie wiem, czy ja wcześniej trochę nie próbowałem. Dobra, to 6 minut jeszcze. Bo nie wiem, czy jeszcze wcześniej... Nie dokończyłem zdania, nie wiem, czy wcześniej... Nie sprawdzałem, czy wszystko się nagrywa, wiecie, i dwa razy włączyłem grę. A to jest jakaś wieś, tam jest jakieś miasteczko. O Jezu, chwila. O, dobra. Jakieś miasteczko tam nie jest. Myślałem o multiplayerze, żeby zagrać coś. Jest naprawdę fajnie na serwera grać. Czy to jest auto? Chciałbym bardzo, bo miałem też taki podnośnik na to auto, to może bym je z wody wyciągnął, ale... A dzień dobry. To w sumie do tego mam dużo ammo to. Wow! Na hita nie zabija? Aha, bo miałeś coś tam. O, czy to jest broń? What the fuck? Czy to jest kolejny, nie? A, w sumie. O, piła. Dobra. Będę chciał budować, to mi się przyda. To wypierdzielę. Nie zmieści się. To, bo nie wiem, do czego to jest. Do jakiego tego. Koszulki, baseball, syf, syf i syf. Kobra. What? Tam idzie coś? Czy to widzieliście też, czy... A krowa! Ej, upolimy sobie krowę. A, upolowałem szmatę. Chodź tu. Co ty mi dałeś? A cóż, oczywiście mleko w tej. A weźmiemy tylko to. To nie wiem, gdzie to gotować, czy to na ognisku, czy gdzie. Miasto jest. Proszę, czekajcie, jeszcze wezmę skill. O, mam dużo. Exercise, chcę wszystko. O, patrzcie. I teraz potem cardio chyba. Tak? Czy szybciej się będzie odnawiało? Tak. Czyli w cardio zaraz, patrzcie, jak się powoli też mogę długo biegać. Jestem wytrzymały. Jezus, nie widzę żadnego auta, no niemożliwe po prostu.
Naprawdę? Jest jakieś zombiaki tylko. Stacja, na stacji, żeby auto nie było. No patrzcie, no zero aut po prostu. Dobra, jedzenie chyba trzeba było zbierać. Jest. Soda. Mleko, wszystko zabierać, bo... O, batonik, nie ma miejsca. Za chwila. Zjem. Mogę wypić i zjeść. To mleko. Tego batona też zapierdzielę sobie. Mam coś do jedzenia? Co to jest? To jest... Beans, to tak, to do jedzenia. Myślałem, że to jest jakaś kola. I jeszcze coś mogę... Dobra, już się najem do końca i to jeszcze. I wezmę sobie, się uleczę tym. No, dziękuję. Dobra, idziemy wybijać zębiaki. Halo, jakiś samochód. O, jest ten boss niby. Dzień dobry. Czekaj, panie. Wow, wow, wow. Oj, mnie spanikowałem. Wow, wow, czekaj, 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 muszę ammo, to. Serio? Rogi miałeś downie. I tego już nie mam ammo, tak? No to ja to wypierdzielę, żeby miejsce mi zajmowało. Dobra. To weźmiemy za to piłę. Wow. Tak wręcz się pobawimy. To reload i idziemy dalej. Będę z piłą teraz chodził, to nic. Military muzzle. Co jest muzzle? Muzzle, muzzle. Nie wiem, nie ma tego tutaj to. Bandaż, dobra. Do tego rozwalimy. Ma Alice Pack. Nie wiem, czy jest lepszy od tego. What the fuck? I padnę. Uuuu, tu jest! Uch, uciekłem mu. Szybko. Bandaż. Ja pierdzielę. Jaki typ, nie twardszy jest od tamtego. Ile ty masz typie ammo? Znaczy ten, ammo. Z piły nie, no nie ma. Ostatnie dwa ammo chyba.
No nie wierzę. Chyba nie mam ammo już, nie? No nie mam. <laughs> Jak ja pierdolę. Całe ammo, nie? W jednego tego. O, shotguna lepszego. Właśnie, tego shotguna miałem. Okej, wyjmę z niego. No i super. To... Teraz czy ten... To Alice Pack, aha, super. Myślałem, że spadnie z niego, nie spadł. Wezmę ten dressing. Ten pistolecik sobie wezmę. To wezmę tu. To tu. I to ten, to też bym w sumie mógł wziąć. Wszystko puste magazynki. Ja pierdolę. W jednego bossa, nie? No, nie wiem co to, wstrzyknę sobie to. Dobra, dwójka. Ammo, tyle mam. Mam tylko 9 do tego syfu. Czy ja umieram? Mam 56? Spada mi to? Nie, bałem się. Dobra. Zobaczymy jaki czas. 31 minut. Co to jest? Do kobry. A będziemy kończyć na dzisiaj. I od razu nagrywam drugi, czyli zrobię taki... O Jezus, czekajcie. Dzień dobry. Tuni. Tuni! Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek. Myślę, że bardzo dużo zdobyliśmy. Nie mamy do niczego ammo, czyli w sumie było dobrze, ale już nie. Możecie mi napisać, jak te rozpakować. Czy ja, nie wiem, mogę to rozpakować. Czekajcie, jeszcze zobaczę. Nie no, jak ja mogę to rozpakować? Czekajcie. Mam takie nowe zakładki w ogóle. Czekajcie. Jeszcze zanim skończymy to. Nie no, no. Nie ma nigdzie czegoś takiego. Dobra. Kończymy dzisiejszy odcinek. Myślę, że wam się spodobał. W następnym odcinku będziemy szukać tylko auta, bo auto jest bardzo potrzebne. Jak widzicie, gdzieś podróżować, mapy będziemy szukać. Dobra, dzień dobry. No i dobra. Możecie dać lajka. Czy ja to założę? Nie wiem, nieważne. Możecie dać lajka, żebym nagrywał więcej, żebym jak najszybciej. No i co? I tyle. Wypiję. Dobra, trzymajcie się. Cześć. Do następnego odcinka.